Radujcie się. W taką niedzielę, w niedzielę radości. Pierwsze, co we mnie gdzieś się pojawia, to jest bardzo sławny tekst świętego Franciszka. Podyktował to bratu Leonowi. Tekst o prawdziwej radości. Wezwał raz brata Leona, mówi: siadaj, pisz. Pisz, co to jest prawdziwa radość. Przybywa posłaniec i mówi, że wszyscy profesorowie z Paryża wstąpili do zakonu. To nie jest prawdziwa radość. Przybywa drugi i mówi, że to samo uczynili wszyscy arcybiskupi i biskupi na świecie, a nawet król Anglii i Francji. To też nie jest prawdziwa radość. Przychodzi trzeci i mówi, że nasi bracia udali się na wschód i nawrócili wszystkich niewiernych. I oni wszyscy przyjęli chrzest. To nie jest prawdziwa radość. A ja sam mam taką władzę w sobie, że mogę uzdrawiać i czynić cuda. I to też nie jest prawdziwa radość. Kiedy jest prawdziwa radość? Kiedy przyszedłem do Perugii w nocy i jest zimno i sypie śnieg i sople zwisają mi u sukni, tak że ranią nogi i płynie mi z nich krew. I przyszedłem do klasztoru i kiedy długo pukałem, przyszedł jeden z braci i pyta się, kto tam? Więc odpowiadam, brat Franciszek. A ten mówi, to nie jest pora do chodzenia, nie wejdziesz. Potem mówi po raz drugi, ty jesteś jedyny prostak i nieuczony. To bardzo ładnie brzmi po łacinie. Tuus unus simplex et idiota. Nie wejdziesz. A kiedy długo pukałem, mówiąc, dla miłości Chrystusa przyjmijcie mnie, to powiedział na koniec, jest nas tu tylu i takich, że nie potrzebujemy Ciebie. Idź do krzyżowców i proś, niech ci dadzą jeść. I puenta Franciszkowa jest taka: jeśli zachowam cierpliwość i, i pozostanę nieporuszony, To to jest prawdziwa radość i prawdziwe szczęście. Taka sobie historyjka, co? Franciszek ją podyktował wtedy, kiedy już nie był przełożonym w swoim zakonie, kiedy próbował swoim braciom napisać regułę, a kiedy ją przekazał im, aby z nią się wybrali do Rzymu i zatwierdzili tę regułę życia działania, to oni ją zgubili. I to, że mu mówią, ty jesteś jedyny, prostak i niepiśmienny, nieuczony, tak naprawdę chcą mu pokazać, już do nas nie pasujesz. My jesteśmy już inni. Takiego, jakim ty jesteś, już cię tu nie trzeba. I wiecie, to mówią Franciszkanie Franciszkowi. To mówią ludzie, którzy kiedyś za nim poszli. Kiedyś do nich przemówił jego ideał życia, jego charyzmat. Ale teraz już tak urośli, że ten Franciszek im nie pasuje. Franciszek nie był niepiśmienny. Całkiem dobrze pisał po łacinie. To był jego wybór życia. Być kimś bardzo prostym, takim, który od siebie nie odpycha ludzi, nie odpycha zwłaszcza tych, którzy naprawdę są ubodzy. Nie był niepiśmienny, ale chciał być simplex et idiota. Ale jego bracia już nie chcieli tacy być. Więc jemu, bez którego ich by nigdy nie było, mówią, nie potrzebujemy Ciebie. Nie potrzebujemy Ciebie. Jest nas tu tylu i takich, że nie potrzebujemy Ciebie. I to jest rzeczywisty moment. To znaczy, Franciszek nie pisze opowiadanka dla grzecznych czy niegrzecznych dzieci, tylko pisze opowiadanie, którym chce objaśnić swoje własne życie, chce zrozumieć to, co się dzieje. I równocześnie z tym tekstem o prawdziwej radości Franciszek pisał swoją medytację, układał godzinki o męce pańskiej. Znaczy mówił o radości, kontemplując śmierć Jezusa na krzyżu. I ten tekst o prawdziwej radości jest bardzo bliski w czasie momentowi, kiedy on dostał stygmaty, kiedy się męka Jezusowa odbiła mu na ciele. Właściwie mógł powiedzieć do swoich współbraci, nie chcecie tej reguły, którą napisałem, to popatrzcie się na, na tę regułę, którą noszę na sobie.
Prawdziwa radość kogoś, kto w Kościele rozpoczął ogromne dzieło, wielkie dzieło, dokonał w Kościele rzeczy wielkich. Bez Franciszka nie wiadomo, czy my byśmy się dzisiaj tu modlili. Kościół, który on uratował od kryzysu, nie, był na znacznie większym zakręcie niż my dzisiaj. Dzisiaj wszyscy mówią o kryzysie w Kościele. W porównaniu z tym, co się działo w dwunastym i w trzynastym wieku, to u nas się nic jeszcze nie dzieje. I to on ten Kościół wyratował ceną radykalizmu, ubóstwa, skrajnego ubóstwa, nie, wyboru krzyża. I jest moment, kiedy ci, którzy poszli za nim, rozumiejąc, jak ważne jest to, co on robi, co Bóg przez niego robi, teraz oni mu mówią: nie potrzebujemy ciebie. Jesteś już jedynym tylko wśród nas prostakiem niepiśmiennym. Franciszek mówi, to jest radość, to jest radość. Odnaleźć się w takim momencie, nie stracić cierpliwości, nie dać się wewnętrznie poruszyć, wzburzyć. Kiedy usłyszysz, nie potrzebujemy cię, już nie jesteś potrzebny. Ewangelia nam dzisiaj pokazuje Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel rzadko kiedy się nam kojarzy z radością. Raczej taka postać poważna, człowiek ogromnej ascezy, umartwienia, wyrzeczenia. Jan Chrzciciel, czy on się kiedy uśmiechnął, kto wie? A jest jednak moment, kiedy Jan mówi wprost o swojej radości w Ewangelii i mówi o tym, że ona doszła do szczytu, że nigdy się wcześniej tak nie cieszył. I to jest taki moment, kiedy do niego przyszli ludzie i mówią, wszyscy cię zostawiają, a wszyscy idą do tego, którego ochrzciłeś, do Jezusa. I wtedy Jan mówi, trzeba, żeby on wzrastał, a ja żebym się umniejszał. Moja radość doszła do szczytu. Przyjaciel oblubieńca cieszy się wtedy, kiedy oblubieniec ma oblubienicę. Jan objawia swoją radość w takiej chwili, która by zażądała od niego zniknięcia. Przyszedł moment, żebyś zniknął, bo to jest moment, żeby się objawił w całej wielkości ten, którego zapowiadałeś. Jan na pustyni wzywał ludzi do nawrócenia, to znaczy uświadamiał im ich grzech. Mówił do nich rzeczy porażające, plemię żmijowe. Mówił im mocno o grzechu. Potem im pokazywał wodę, żeby weszli i wyznali te swoje grzechy, żeby sobie ten grzech uświadomili, żeby się z nim zderzyli.
I wiecie, robił to tylko dlatego, że wiedział, że za nim idzie, tak jak mówi dziś w Ewangelii, mocniejszy. Że za nim idzie ten, który ma moc im ten grzech odebrać. Ma moc ich rozgrzeszyć, bo Jan nie miał tej mocy. Jak nie ma za tobą Jezusa, to nie możesz odgrywać tej roli. To jest bez sensu. Ja mam w, w pamięci takie rekolekcje w Krakowie. Jeden kaznodzieja, zresztą bardzo znany, miał rekolekcje dla lekarzy. I pierwszy dzień wyzywał tych lekarzy od wszystkiego. Od morderców, od łapówkarzy, od y, cudzołożników, nie wiadomo co jeszcze tym lekarzom. No, kładł im tak i oni siedzieli i słuchali, tak jak wy teraz w tym pierwszym rzędzie. I na drugi dzień przyszli. Wcale się nie obrazili, przyszli, bo chcieli usłyszeć, co teraz mogą z tym zrobić. Nie kłócili się z nim, wiedzieli, że taka jest prawda, że tacy są. Nie udawali, że są inni. Nie mówi, nie obrazili się na kaznodzieję, tylko byli bardzo ciekawi, co im powie następnego dnia. Jak z tego wyjść. A on drugiego dnia przezywał ich od nowa. I trzeciego dnia nie przyszli. I słusznie. A po co mieli przyjść? Trzeci dzień słuchać o tym, że są mordercami, łapówkarzami. Jan bez Jezusa za sobą nic nie znaczy. Posługa kapłańska bez Jezusa za nami nic nie znaczy. Możesz se czytać te słowo w nieskończoność, możesz się nauczyć Biblii na pamięć i ją recytować lepiej niż Łapicki i wszyscy inni aktorzy razem wzięci do kupy. A to tak naprawdę Jezus działa w sercach ludzi i tekst czytany w ludziach staje się słowem, nie dlatego, że lektor pięknie czyta, tylko dlatego, że Jezus posyła ducha w serca ludzi, którzy słyszą słowo. I tak naprawdę im mniej jest tego lektora, tym lepiej. Jak zaczyna czytać także cudaczy, to ludzie nie słyszą Słowa Bożego, tylko słyszą lektora. Im mniej lektora, tym więcej Jezusa. Im mniej diakona, tym więcej Jezusa. Im mniej prezbitera, tym więcej Jezusa. I tym więcej radości w sercu lektora, diakona i prezbitera. To jest radość. Módlcie się za tych chłopaków, żeby do tej radości dorośli. A jeszcze bardziej módlcie się za tych, co siedzą w prezbiterium, żeby na nowo dorośli. Najbardziej to się módlcie za mnie. Amen.